Siemka wszystkim, witam was serdecznie w kolejnym daily vlogu na moim kanale. Dzisiaj będę kontynuować skatepark, który wczoraj zaczęłam robić z moją siostrą, która jest tam w tle. I zaczniemy zrobić jeszcze większy skatepark, ale nie wiem do końca, więc zaczynamy.
Dobra mordki, patrzcie na to, tutaj jest taka, jeśli się będzie tutaj ta rampa, jak widzicie, to się wchodzi, tutaj sobie można usiąść spokojnie. No i tak się, i tutaj sobie siedzisz.
Tak ogółem muszę wam o czymś powiedzieć, ponieważ pękł mi deck w hulajnodze i to jest naprawdę straszne. Możecie zobaczyć, tutaj mamy pęknięcie. I zresztą w tym miejscu też. Budowa dalej trwa. Na razie wygląda...
Pająki nam tu zalęgły gdzieś, cały czas takie malutkie pajączki latają.
No. Pajączki. I na razie wygląda to w ten sposób. Tutaj będzie siedzisko. I ja sobie tutaj usiądę, jeżeli można. No można. No i git. My, mordeczki, będziemy teraz robić ten skatepark. To będzie naprawdę totalne wow, ale następnie wakacje robimy jeszcze większy projekt i wtedy dopiero się zdziwicie, więc my zaczynamy! No jak chcesz.
To weź tą deskę. Daj kluczyki.
Ciekawe, ile to będzie trwać. Tak to się prezentuje. Nowe deski przyszły. I git. Budowa skateparku idzie bardzo dobrze, jak na razie będziemy bardzo mieć fajny kicker. I możecie sobie sami zrobić, jeżeli nie możecie iść na skatepark, no bo koronawirus, wiecie, o co chodzi. Ale mój tata nam pomaga i naprawdę jest bardzo fajnie jak na razie. Pierwsza rampa jest ukończona, możecie zobaczyć, jest nawet dosyć wysoka. Tutaj jeszcze będziemy robić drugą i będzie normalnie skatepark. Oh yeah. Zobaczcie, tutaj jest tak wykończone. Idealnie, co nie? Professional. Nasz skatepark jest ukończony. Mamy tutaj quarter bank z kickerem, tak jakby wybicie. Tutaj mamy kolejny bank, tylko że tutaj już bez kickera i box. Jest naprawdę kozacko. Tutaj mamy wypoczynek. I naprawdę się bardzo cieszę z tego skateparku.
I to na tyle z tego odcinka. Jeżeli wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, no i komentarz. A my się widzimy w kolejnym vlogu jutro, więc narka! Jeszcze tak na koniec krótki upgrade'ik, patrzcie, tu mamy tak. I się kończy tym pięknym quarterem, to jest normalnie piękne. Wow. Lena teraz szuka muzyki.
No.
No a my się z wami żegnamy.